Cześć i witam was wszystkich bardzo serdecznie w trzecim dniu naszego konkursu i w trzecim odcinku specjalnym z najnowszego Need for Speeda na P C. Dzisiaj chciałbym z wami porozmawiać i poruszyć temat kariery, która jest dostępna tutaj w najnowszym Need for Speedzie, ponieważ ona odnosi się do kilku rzeczy, które uwielbiałem właśnie w całej serii Need for Speed i o tym chciałbym się z wami podzielić. To będą bardziej tutaj już moje przemyślenia i troszeczkę wspomnienia a propos tego, co się działo i dlaczego ja tak lubię Need for Speeda i dlaczego ta najnowsza część też mi bardzo pasuje i bardzo w nią lubię grać. Ale zaczynając od genezy tego, to w najnowszym Need for Speedzie mamy pięć ścieżek, które prowadzą nas przez karierę i do w tych pięciu ścieżkach możemy się odnaleźć. Możemy wybrać jedną, dwie, trzy czy nawet pięć. Jednak przeważnie jest tak, że wybieramy kilka tych ścieżek i przeważnie wybieramy je wszystkie, ponieważ chcemy poznać te wszystkie osobistości, te wszystkie ikony, które tutaj no, doprowadzają nas do tego, kim w końcu będziemy, no bo dążymy do bycia najlepszym w tych wszystkich dziedzinach, bo o to chodzi. W życiu też o to chodzi, ale to na razie nie skupiajmy się na życiu, tylko właśnie na grze. Jeżeli już osiągniemy to mistrzostwo, pokonamy ikony w tych pięciu dyscyplinach, które reprezentują, no to wtedy mamy to już, mm, jakby to nazwać, to wtedy my jesteśmy tym mistrzem, to my jesteśmy wtedy tą osobą, która połączyła te ikony w jedną i to my jesteśmy wtedy tą najlepszą postacią, którą tutaj właśnie gramy. Bardzo mi się podoba to, że twórcy zatrudnili tutaj prawdziwe postaci, które znamy z świata rzeczywistego, które odwzory, odwzorowywują i przedstawiają te postacie takie, jakie są w świecie realnym. Ken Block, Morohoshi-san naprawdę tutaj bardzo, bardzo pasują i bardzo mi się to też podoba. Jest oczywiście jeszcze Risky Devil, jest Magnus Walker i czy kogoś pominąłem? Tak, pominąłem Nakai-sana. A te osobistości, te ikony reprezentują styl w rzeczywistości i bardzo się cieszę, że mamy w to grze, ponieważ ta imersja się wtedy jeszcze lepiej pogłębia i możemy bardziej się wczuć w to, co się dzieje w grze. Mi to się zawsze podobało i dlatego lubiłem tutaj na przykład Undercovera, ponieważ te cutscenki, które były nagrywane z prawdziwymi aktorami, czy też Most Wanted, czy Carbon, miały coś w sobie. I to samo czuję tutaj, że te cutscenki z prawdziwymi aktorami, jeszcze takie łamanie tego, tej czwartej bariery, Jest bardzo dobrze wykonane, bo te wszelkiego rodzaju uściski, piątki, żółwiki, e, napoje czy jakieś inne rzeczy naprawdę powodują to, że się w to wcielamy i że mamy jeszcze głębszą więź z tym, co się dzieje.
You have much to learn in your
Ja tak miałem i oglądałem to, jak grałem, oglądałem to takiego rodzaju jak filmową przygodę, że nie wiem, co się zaraz stanie, ale wiem, że będę miał tam jakieś um, zadanie do spełnienia i że tutaj wyścigi to tak naprawdę są dla mnie jakiegoś rodzaju e, odskocznią i głównym zajęciem, które się dzieje, a odskocznią to właśnie można...
Besides, meditation being more present. You got plenty of time to grab behind the wheel, man. What's the point? You don't say you two guys, Matt, getting present before a race doesn't You get pumped, blasting tunes.
To też były wyścigi, tylko że troszeczkę inne i odskocznią było to, że ta cała ekipa się spotykała i tam rozmyślała jakieś plany.
In case you you're there.
Fajnie, że to też są te rozmowy telefoniczne, bo one też bardzo dużo tutaj dodają.
You know about Ken Block, right?
Przedstawienie nowych wyścigów poprzez rozmowy telefoniczne było bardzo fajne, ale ja osobiście wolę cutscenki niż tylko słyszeć dwuzdaniową kwestię tutaj bohaterów.
Ken Block, man. Days, got some crazy videos. Cartoons. Over a hundred million hits. It's like watching an action movie, it's real.
No przeważnie tak było, że no, cudowna robota, bardzo cieszę się, że ze mną tutaj przyjechałeś, ale masz zaproszenie na kolejne zawody.
Yeah, you probably seen this already. Projected latest.
I to mniej więcej tak się tutaj odbywa, a kiedy mamy te cutscenki, kiedy na przykład tutaj Manu przedstawia nam Kena Blocka i jego gymkany, to ja wtedy po prostu odlatuję, rozsiadam się wygodnie w swoim fotelu, mam chwilę odpoczynku od tych wyścigów, mogę sobie obejrzeć, mogę sobie posłuchać i mogę się poczuć, jakbym tam naprawdę był, bo pomysł na umieszczenie kamery w...
I'll text you the link. Yeah, consider it inspiration. Man. Strong grips.
na głowie, nie wiem jak to zostało wykonane, ale zostało to wykonane bardzo dobrze, że naprawdę widzimy ręce tej swojej postaci, widzimy jak ona się tutaj zachowuje, porusza i jakie ma działania i też jak to wygląda, co dla mnie jest obłędne i bardzo, ale to bardzo to lubię. Może dlatego, że wychowywałem się i jestem pokoleniem tutaj e, Most Wanteda i Carbona, bo to były właśnie te jedne z pierwszych gier, które grałem. Oczywiście później musiałem nadrobić troszeczkę Undergrounda, bo, bo nie miałem okazji, nie przeszedłem całego i, i to był mój ten ból, że jak zaczynałem grać w Undergrounda, to nie byłem jeszcze na tyle dorosły, żeby go przejść. <laughs> I to było dosyć zabawne, ponieważ próbowałem tą grę przechodzić, ale nie byłem w stanie. Byłem wtedy jeszcze za młody i nie mogłem tej gry przejść. Ale było to coś niesamowitego i do tej pory to pamiętam, że wtedy, będąc jeszcze w szkole, bardzo, ale to bardzo przeżywałem to, że te wszystkie cutscenki, które się dzieją, jak wchodziłem na czarną listę, czy później jak miałem się ścigać i budowałem tą swoją drużynę w Carbonie, to było też Niezapomniane wrażenie, którego, które pamiętam do tej pory, że bardzo wtedy e, nie mogłem wytrzymać. Chodziłem do szkoły taki podekscytowany i wszystkim opowiadałem to, co zrobiłem w grze. Teraz już dorosłem i teraz opowiadam to wam, co, co zrobiłem w grze i jak bardzo mi się to podoba, ponieważ mamy takie możliwości, mamy YouTube'a i różnego rodzaju inne rzeczy, które nam to udostępniają. I, i naprawdę bardzo się z tego cieszę, że tutaj mamy powrót do tego, że ta kariera jest taka, jak powinna być. Chociaż e, szczerze chciałbym je- jeszcze coś większego, ponieważ lubię karierę. Najbardziej kariera podobała mi się w Undercoverze, bo była filmowa. A filmowa kariera jest no niesamowita i, i bardzo, bardzo do mnie przemawia. Pomimo że to jest w grze wyścigowej, ale na przykład jakby była taka kariera jak w, bazowana troszeczkę na filmie Szybcy i Wściekli Tokyo Drift, to by było już coś, ponieważ uwielbiam takie klimaty i to jest jedna z części, która w, m, podobała mi się i która nawiązuje bardzo do, tego, do tej kultury wyścigowej, która niestety jest już troszeczkę zapominana i pozostawiana w odstawkę, ale to już jest całkowicie inna rzecz, na inne rozważania. A ja na ten trzeci dzień pozostawię was z pytaniem, które też troszeczkę się odnosi do kariery i do tego, jak tutaj wygląda gra. A pytanie brzmi, jaka postać z Need for Speed Underground została przeniesiona do, inna, do najnowszego Need for Speeda? Jeszcze musiałem się tutaj e, przejęzyczyć, ale mam nadzieję, że to nie będzie dla was problem. Może przeczytam to jeszcze raz. Jaka postać z Need for Speed Underground została przeniesiona do najnowszego Need for Speeda? Mała podpowiedź z mojej strony. Nie było to znane od samego początku, dopiero poznaliśmy to później. Mała moja podpowiedź z mojej strony, żebyście wiedzieli, o kogo dokładnie chodzi. Wszystkie informacje znajdziecie u nas na stronie N F S Zone. Internet też o tym wie, Google też wiedzą, Wikipedia pewnie też. Ja na dzisiaj już z tą informacją was zostawiam. Pozdrawiam was serdecznie. Do usłyszenia, do kolejnego odcinka. Powodzenia w konkursie. Trzymajcie się ciepło. Cześć!